Piękne. Takich wakacji oczekiwałem. Święty spokój, czarna kawa, czarny chleb. Czarny, czarny chleb i czarna kawa, namiętani samotnością. Viva la Polą. Ze starszymi ludźmi, siedemdziesiąt lat mają i zajebiście mi się gada, nie? Jakby dukam coś tam po francusku, ale jest vibe, chłopie stary. Miłego dnia ci życzę, bracie, i pamiętaj, że wszystko można osiągnąć, to najpierw trzeba wygrać tutaj. To jest mój przyjaciel Wróbel. On tu normalnie podchodzi, prawie mi z paluchów zjadł, ale zaraz będzie jadł z paluchów. No masz tam jeszcze, bejba. Tam leży. Tam jest jeszcze, a dam ci. Jeżeli chodzi o trip, jedźcie, kurwa, serio. To jest najlepsze, co możecie w życiu zrobić. Jestem teraz sam. I tym Karsulą moją kochaną jadę na Sardynię, ale taki męski wypad też mi się przydał. Poznaję fajnych ludzi, Francuzów, którzy nie mówią po angielsku, ale się dogaduję. Ogólnie, no przeżywam czas swojego życia, nie? Z dżemikiem bagieteczkę, piję czarną, czarną kawę i czarne, czarne stopy. Cze? Ja? Zobacz, przyjacielu, kurwa, jaką formę zrobiłem. Ho! Jest dobrze dobity. W takim miejscu. dwieście kilometrów dalej Hiszpanię. Jest spoko, nie? I szukam teraz miejsca, żeby się wysrać. Idę na dziką plażę, bo kupiłem sobie maskę do snorkelingu i będę nurkował. Znaczy nie nurkował, no podziwiał, ale, bo, ale zimna strasznie woda tu jest. Muszę się przyzwyczaić, idę na dziko. Na waleta sobie będę chodził. Wyjebane. Piękne. Pierwszy raz jestem na wakacjach i pierwszy raz czuję, że to są wakacje. Wszystko na spokojnie, kawusia czarna, stolec, papieża, chłopie. Dziadki do mnie zagadują, zachód słońca, chłopie, jaki był wczoraj. Coś, coś pięknego. Magiczne miejsce, trzeba tu zjechać na dupie. Zobacz, jaka jest forma, człowieku. Patrz, jak to siedzi wszystko. To widzisz? Poćwiczyłem teraz. Człowieku. Ludzie, słuchajcie, bo go chłopa normalnie wiatr porywa. Nie ma go ratować? <laughs> Ej, ty normalnie wiatr go tam poleci gdzieś. Gdzie? Zamiast lecieć sobie do oceanu, to go kurwa znosi gdzieś na skarpę. Ty, idę go za nogi łapię. Łapię go za nogi. O. Przech... Ruszył, ruszył, ale zaraz pierdolnie. No już pierdolnie kaskader. Dobra. Szkoda kurwa tracić czasu na jakiegoś gałgana. Patrzcie kurwa na to. I na to. Jest kurwa rzeźnik. Jest bardzo fajnie. Ten dalej kurwa. Ej, idź w pizdu, chłopie. To moja dzisiejsza miejscówa na oglądanie zachodu.
Dobra, wszedłem na drzewo, jestem w najwyższym punkcie w mojej okolicy. Te widoki. Polecam wam to miejsce bardzo serdecznie. Podziwiam, co się tu dzieje. Mamy kolejne tankowanko. Ładujemy, ładujemy. Zaraz zrobiliśmy trochę więcej kilometrów. No nie pier... tylko dwadzieścia osiem. Teraz jest pod korek. dwadzieścia dziewięć i pół litra, pięćdziesiąt euro. A zrobiliśmy kilometrów bardzo, bardzo, bardzo dużo. Zaraz to będziemy liczyć. Słuchajcie, weszło dwadzieścia dziewięć i pół litra, pięćdziesiąt euro. Zrobiliśmy czterysta szesnaście kilometrów, czterysta siedemnaście dokładnie. I średnie spalanie wyszło siedem przecinek zero siedem, czyli w zaokrągleniu siedem litrów spalania. W trasie przejechaliśmy kilometrów. Jestem bardzo zadowolony z Corsuni. To samochód niezawodny, który nigdy się nie zepsuł i nigdy się nie zepsuje. Wlewaj paliwo, sprawdzaj olej.
Auto w rowie! Uuu, you sexy bitch! Auto w rowie! Woo! Kurwy!
Dzień dobry, ósma zero zero i obudziliśmy się w polu winogron. Jest to coś niesamowitego, jedno z takich mniejszych marzeń zostało spełnione. Korsula jest tutaj, w nocy mnie zastała burza, ale bardzo przyjemnie się spało. I co, ruszamy dalej? Zobaczyć świat. Plany na dzisiaj jakieś tam zameczki po drodze, jakieś inne chujstwa. I kierujemy się w stronę Nicei, dokładnie Lazurowego Wybrzeża, Monako, aż na Sardynię. O! Wy też tutaj jesteście. Chodźcie, pokażę wam okolice. Widzę, że wy też tutaj jesteście. Tak dzisiaj spałem. Obudziła mnie burza w nocy, ale to nie jest ważne, ponieważ ważne jest to, co mnie rano obudziło, czyli świersze, ptaszki, chęć zjedzenia śniadanka. Dzisiaj spaliśmy w winiarni.
Tutaj mamy las. Piękne widoki. No i nasz piękny korsarz. Jesteśmy około pięćdziesiąt kilometrów od miasta Bordeaux i kierujemy się w stronę centralnej Francji, żeby później zmierzyć do Nicei, do Lazurowego Wybrzeża. Jeszcze po drodze zahaczymy Ezę z polecenia kanion albo wyłom Verdon. Można tam e, przepłynąć kajakami tym wyłomem. Coś niesamowitego i czekają nas piękne chwile. Także stay tuned. Jechałem, jechałem, jechałem pod góry, jechałem i wylądowałem w jakiejś miejscowości. Jest tu parę domków, kościół. Miejscowość nazywa się Saint-Germain del Blefs, coś takiego. I jest tu po prostu niesamowicie. Jest tak górsko, cicho. Nie ma tu ludzi. Jest toaleta. Nawet jest e, z książkami, stoisko. Jakieś takie właśnie stare rzeczy. O, stoisko z książkami, można książki brać. Coś pięknego. Ale jak pokażę wam widok, już go trochę widać. Ja sobie podejdę. Przysięgam wam, że w tym miejscu jest tak niesamowity klimat. Zresztą mieć tutaj domek. Coś pięknego, stokrotki. Jesio tam siedzi, pilnuje. Chcę zejść do widoczku. Zostawiłem klucze w samochodzie, portfel, bo wątpię, że tutaj... Ja zresztą widzę, no. Wątpię, że tutaj może się cokolwiek stać. Delikatna przerwa, rozprostować kości. A za dwadzieścia minut powinniśmy dojechać do pierwszych takich zamków. Mam tam chyba cztery pozycje tam w tej okolicy. Eee, co chciałbym zobaczyć? Zobaczę tak z grubsza, może jedną atrakcję sobie zobaczę. Słuchajcie, tu czereśnie kwitną. Już są, ja zaraz sobie zabieram. Zabieram sobie normalnie, tylko kurde nie dosięgnę, nie? Jakieś tu na ziemi leżą. Weźmiemy te z ziemi. One jeszcze twarde, nie będą dobre. Ale już widzę tam czerwone, ja muszę je wziąć. Mam białe skiety. Dobra, później, później. Powiem wam, zobaczyć taki widok na żywo.
Coś pięknego. Cisza, spokój. Chciałbym tutaj kiedyś nockę spędzić, pospacerować, pooglądać gwiazdy na przejrzystym niebie. Jest tutaj po prostu niesamowite. Tak z niej zadowolony. Bajba. Piękna, śliczna. Jezus, jestem z niej tak mega dumny. Kocham ją bardzo. Właśnie dwunasta wybiła. Patrzcie, jak to tu wygląda. Coś niesamowitego. Tam też jest widoczek. Idziemy pod widoczek. Tak, niesamowity klimat tutaj jest. To jest czyjś domek, tu nie będziemy wchodzić. Pierwszych ludzi widziałem tu w ogóle. Tutaj nie wiem, czy jest, a chyba też prywatne. Nie będę wchodził, ale jest tutaj ślicznie. I właśnie takich wakacji chciałem. Kwitnie drzewo, pełno pszczółek. Siedzę pod drzewkiem. Nie wiem kompletnie gdzie. Coś pięknego. Widziałem pierwszych ludzi, ty wyją, ale tu musi być spokojne życie. Podejdziemy sobie bliżej. Ja nie wierzę, na co ja trafiłem. Zlot Porszawek. Żółty, czerwony obok siebie. Gulf. To jest coś niesamowitego. Wow! Jestem chuj gdzie. Jadę przez jakieś góry francuskie. Człowieku, dojeżdżam do zamku, rozumiesz? Dojeżdżam do zamku, a tu kurwa stoją same Porszaki. I nie wydaje mi się, żeby to był zlot, bo one są dość zakurzone. Wydaje mi się, że to może być jednego z właścicieli stąd. Czegoś, w miarę brudne, ale kurwa. Zobaczyć tyle porszaweczek obok siebie. Są nawet stare dziewięćset jedenaście. Dla mnie to jest coś niesamowitego. I samochodów się nie widuje na co dzień. Jakieś naklejki, gaśnica. Przecież to jest coś niesamowitego. Wiecie, ile ja bym dał, żeby przejechać się taką starą dziewięćset jedenaście? To jest coś niesamowitego. Zaraz przyjdzie właściciel, to mu mówię, ty dawaj furę, kurwa, idę jeździć. Le Mans Club, Binio. Coś niesamowitego. Nowe dziewięćset jedenaście, Spider. Kolejny Spider. Coś niesamowitego. O, też kozak. Przekozak. Też naklejki.
W środku to muzeum. Z tyłu też można siedzieć w ogóle. Nawet nie wiedziałem, tylko że są złożone fotele. Jeden z moich serdecznych przyjaciół będzie kochał ten widok, bo jest zakochany w Porsche. Serdecznie cię pozdrawiam, Eryku. Coś pięknego. Albo może faktycznie to jest nie jednego właściciela, tylko każdy przyjechał. Może jakąś trasę robią. Piją na przykład w zamku teraz. Albo są nie wiadomo gdzie, ale... Sali Carrera. Ha, z bajki auta. Ale i tak największe wrażenie na mnie robią te stare dziewięćset jedenaście. Ja, coś niesamowitego. Jeszcze kuperek. Niesamowitego. Teraz idę zwiedzić zamek, ile będzie wystarczająco tani. Dobra, będziemy wchodzić. Zamek nazywa się Château i Jardins des Milandes. trzynaście euro pięćdziesiąt centów. Już wydamy, już się targnę. Dobra, jesteśmy, mamy godzinę dwunastą czterdzieści pięć. Dostaliśmy bilecik. Tutaj są jakby trzy wystawy. Są wysta- jest wystawa ptaków o piętnastej. Jest zwiedzanie zamku w języku angielskim i zwiedzanie ogrodów. Także na chwilę obecną pójdę sobie do ogrodów, przejść się, zobaczyć. Czuję delikatny głód. A nie ukrywam, że chciałbym zobaczyć te ptaszki, ale póki co zwiedźmy sobie to, co trzeba. Jest dzisiaj bardzo ciepło, bo ponad dwadzieścia dziewięć stopni, pełne słońce, zero chmurek. Czego chcieć więcej? Jestem w pięknym ogrodzie, w pięknym miejscu, spędzam piękne chwile i ja cię kręcę, jest tutaj po prostu niesamowicie. Ptaszki tam są. A tu jest las bambusowy. Przerobi to robotę taką na żywo. To jest tak gęste. I całe szczęście można tu wejść. Wow. Nigdy nie widziałem na żywo, jak rośnie bambus. Wow. Pięknie. Ślicznie. A tu mamy papuszki. Czemu tyle ptaszków jest w jednym miejscu? Bejba. Bejba. Uciekam. Pa. Pa, pa.
Parlons à présent un petit peu du matériel nécessaire à la fauconnerie. Comme vous pouvez le constater, ce n'est pas parce que nous sommes gauchères, mais à l'inverse puisque nous sommes droitières. A été créé dans le Jurassic Park. Mais ce sont tout de même d'excellents voiliers. Ils font partie de la même famille entièrement brune. Tous les ans se produit chez afin de se renouveler.
Mówiłem o tym cztery godziny temu.
En grossissant, elles vont devenir progressivement de plus en plus blanches au niveau de la tête et de la queue chez cette espèce.
Przeleciał koło mnie jaszcząb i powiedziałem, chcę zobaczyć orła.
Il faut une moyenne de plumage que tout le monde reconnaît comme étant l'emblème des États-Unis.
Właśnie to się stało.
Un emblème qui a
Baby sarna przede mną ucieka.
Niech se skręci w lewo, o. Spier... Przed chwilą się wyje...